Cześć, ja Szymon i jesteśmy na takim moście i po lewej mamy normalną autostradę, no po prostu jest głębiej tak, Holandia jest też nisko położona, no nad nią jest most, normalnie. Lecz to jest po naszej lewej, chyba że stoimy tak, bo my przyszliśmy akurat stamtąd, więc tutaj po prawej. Ale gdy się obrócimy w lewą stronę, mamy jezioro i tutaj normalnie przepływają statki. Jest most, na dole jest autostrada i tutaj normalnie sobie przepływają statki. Akurat teraz nie płynie, bo jest już późno, już jest chyba 20, 20 albo 21 nawet, gdzieś około tego, więc no jest późno. Po 20 jest gdzieś jakoś chyba, więc raczej tu dzisiaj już żadne statki płynąć nie będą. Natomiast tak na co dzień to statki normalnie tutaj sobie przepływają. No kilka tam pewnie dziennie. Normalnie tutaj nad autostradą. Tam jest jezioro. Tam też jest jezioro. A tutaj nad autostradą sobie płyną normalnie statki. Bo jezioro jest nad autostradą. Bo Holandia kiedyś była pod wodą, no i jak wysączyli wodę, to pewnie wpadli na taki po prostu pomysł, że autostradę poprowadzą pod jeziorem, wypompują wodę, bo tu kiedyś pewnie była woda, zanim to ją wypompowali, poprowadzą ją pod jeziorem, a nad tym zrobią właśnie przepływ statków, żeby statki musiały pływać naokoło. Więc też mądre rozwiązanie. I można teraz podziwiać piękne właśnie widoki. O, tu stoję na tle właśnie tutaj przepływających statków, właśnie znaczy tego kanału, przez który te statki mogą przepływać. A z drugiej strony jest autostrada.
Zobaczcie, jednak tam na horyzoncie, o, zobaczcie, widać jakiś statek, który chyba zmierza w naszym kierunku. Płynie do nas, o. Tam widać też motorówkę, ale ona płynie tam w drugą stronę. W sensie tam w bok, w lewo. A tutaj jest w nasze lewo właśnie, ona płynie. A do nas płynie właśnie taki statek i powoli właśnie tutaj płynie. Za chwilę pewnie będzie przepływał przez tą zatokę, przez ten most, więc się myliłem. Myślałem, że nie będą już przepływać, ale jednak nie wiem, czy one będą przepływać przez całą noc, czy ten jeden, no nie wiem, pewnie zależy też od dnia, ale jednak jakiś statek jeszcze tutaj płynie, o, zobaczcie, płynie, tam jest w oddali i zaraz będzie przepływał przez ten most jakby dla statków. Zobaczcie, już płynie ten statek, już jest bardzo blisko, o, już pływa. Zobaczcie, jak pięknie wpływa do zatoki już. Wpływa już właśnie tutaj, znaczy zatoki, ja to nazywam zatoką, to nie jest zatoka, tylko to jest oczywiście most dla statków. Oj, płynie, pomachamy im. O, i płyną. Płyną przez zatokę. Oni tutaj płyną z flagą Holandii na tyle. A tutaj jest autostrada. O, widzę, że jakiś grill tam, jakiś imprezowy statek, bo tam widzę, że piją jakąś kolę, grillują, nawet czuć, widać też dym i ogólnie. Więc widzę, że taki imprezowy statek płynie. O, zobaczcie. Płyną, płyną dalej na dalsze jezioro. Na dalsze jezioro właśnie tam przepływają. I zaraz odpłyną i znikną nam z widzenia.